Mniej więcej 2 tygodnie temu przygotowałem materiał, który omawiał 2 lata Battlefielda 2042. Pojawił się tam również wątek sezonu 7, który został zasugerowany przez jednego z prominentnych deweloperów DICE czyniących podobne zabiegi w przeszłości, w tym interesujące narzędzia, z jakich DICE może korzystać, rozgrywając kartę dalszego wsparcia gry.
Oh, hello there. I'm
Po tych 2 tygodniach w co najmniej nieoczekiwanym momencie twórcy uraczyli nas minutowym materiałem w świątecznym anturażu, który w swej istocie odpowiedział nam na kwestię sezonu 7, dopełnił kwestię nowej zawartości właśnie w okresie świątecznym oraz, co chyba najważniejsze, zdradził również, że Battlefield 2042 nareszcie otrzyma dwie mapy w jednym sezonie. Jakie są prawdopodobne kierunki nadchodzących map oraz co szykuje dla nas DICE na najbliższy okres wraz z ikonicznymi dla serii nagrodami? Tego dowiecie się, oglądając ten materiał. Jeśli nie chcecie przegapić kolejnych filmów z Battlefielda, to zachęcam do subskrypcji kanału oraz oceny materiału na poczet algorytmu. Jestem Jachu i zapraszam do oglądania. Dzisiejszy materiał miał traktować nieco o innej kwestii, jednak w czwartkowy wieczór przywitał nas Ryan McArthur, potwierdzający doniesienia o tym, że do Battlefielda 2042 trafi sezon 7, co widać po kadrze, jakby ktoś miał wątpliwości co do wypowiedzianej kwestii przez MacArthur'a. A to wszystko w podziękowaniu za ogromne zaangażowanie graczy Battlefielda obserwowane w ostatnich kilku, kilkunastu tygodniach. Nie znaczy to jednak, że w sezonie 6 to już wszystko, co czeka na graczy, bo w ramach aktualizacji 6.2 zdradzono, że okres świąteczny zostanie wzbogacony o już drugie wydarzenie śródsezonowe w sezonie 6. Popędzana przez pingwiny banda Nicponi pracowała nad pewną ciekawą niespodzianką na zwieńczenie tego roku. Mamy się zatem przygotować na nowe sposoby rozgrywki, a zatem zobaczymy, jaki tym razem tryb przyniesie event oraz nagrody, z których jedno zapewne widać na grafice w tle. Okazuje się nim być malowanie do czołgu, które wyciekło jeszcze pod koniec 2021 roku, ale zostało przez ten czas zmodyfikowane, co widać po braku jeleni z boku pojazdu. Gracze szybko przypomnieli sobie, że skoro sięgamy tak daleko wstecz i DICE w pewien sposób chce wykorzystać skórki sprzed 2 lat, to co z Borysem Mikołajem, który swojego czasu wywołał notabene niemałe zamieszanie i ostatecznie w grze się nie znalazł? Cóż, jeden z dataminerów Pixel poinformował, że owszem, Borys w tej postaci doczeka się powrotu, ale jedynie jako ograniczona część wydarzenia świątecznego, co już mieliśmy chociażby w Battlefieldzie 4 czy 2 lata temu w 2042. Zatem pytanie, czy to malowanie do czołgu również nie będzie pełnić jedynie jakiejś roli do tworzenia otoczki świątecznego klimatu, zwłaszcza że w plikach kryje się jeszcze kilka podobnych malowań, choć z drugiej strony ciężko uwierzyć, aby nie przepuszczono sobie takiej okazji do umieszczenia zestawów w sklepie, ale nad kominkiem u MacArthur'a może nie bez powodu stoją jeszcze pingwiny różnej maści, bo w plikach kryje się jeszcze takie cudo prezentujące maskotki z poszczególnych części serii oraz ikonicznych easter eggów, poczynając od dinozaura z BF3, Megalodona z BF4, kraba z BF5, no i pingwina z 2042.
Brakuje tam jeszcze gdzieniegdzie tego krasnala, który przewijał się również od Battlefielda 3 przez Battlefielda 1 i Battlefielda 5 i Battlefielda 2042, a generalnie oprócz tej karty gracza w plikach mamy również zawieszki poszczególnych maskotek. Czy DICE nie powiąże zatem świątecznego wydarzenia z pewną dozą Battlefestu, czyli świętem Battlefielda, do czego w plikach również mamy nawiązania, a co tylko wzmacnia tę myśl przez obecność maskotek, o których było przed chwilą. Fajnie by było, aby znalazły się one jak najszybciej w grze, jednak bywa z tym różnie, zatem czekamy i zobaczymy. Znamienne również jest to, że DICE coraz częściej wraz z sezonami stara się odwoływać do tego dziedzictwa serii również w postaci memów, gdy MacArthur wspominał, że oprócz czasu z rodziną i przyjaciółmi czeka na nas drużyna. Dziedzictwo serii może się również pojawić w nieco innym aspekcie, bo to co najważniejsze padło tak naprawdę na samym końcu materiału.
Hey, Ryan, mate, you're supposed to be in the Season 7 maps playtest. Come on.
A mianowicie, że MacArthur zamiast jeść ciasteczka powinien iść na testy nowych map z sezonu 7. A więc w nowym sezonie otrzymamy przynajmniej dwie mapy. Widać to również po stoliku, na którym rozłożone są widoczne zarysy Ameryki Południowej oraz Bliskiego Wschodu. Tutaj jednak powinna zapalić nam się lampka. Jak dobrze pamiętacie, w próżni wisi ciągle kwestia stadionu z Klepsydry, z której to został wyłączony po przebudowie. Klepsydra to Doha, a więc Katar, co z kolei jest jakby zaznaczone na jednym ze szkiców, więc stawia to naturalne pytanie, czy nie chodzi właśnie o dodanie drugiej, nieco podrasowanej mapy ze stadionem z tego obszaru. Z drugiej jednak strony może to również zahaczać nieco o Zatokę Omańską, co rodzi znowu spekulacje a propos tego, czy to właśnie ta mapa, która przewijała się przez kilka Battlefieldów, ponownie nie znajdzie swojego miejsca w serii, zwłaszcza gdy 2042 mogłaby przedstawiać ten teren po przejściach powodziowych, które to są częścią narracji w grze. Zatoka Omańska, jeśli pamiętacie, to także wielki plac budowy, więc być może połączono sobie Zatokę Omańską ze stadionem z Klepsydry. DICE wyciągał już nieraz w tym Battlefieldzie asa w rękawie w postaci elementów czy też lokacji ze starszych tytułów, więc czemu nie zrobić by tego ponownie? Z kolei druga mapa orbituje jakoś pomiędzy granicą Chile i Peru, ale wiecie, jak to jest. Niektórzy widzą dwa zakreślone obszary, inni są pewni, że widzą trzy, a w rzeczywistości poza rejonem świata nic przecież nie musi się zgadzać, dlatego dywagacje o miejscach traktujcie jako czyste domysły, dopóki nie zostanie nam przedstawione coś więcej, a do tego pozostała jeszcze, jakby nie patrzeć, spora chwila. Każdy z nas ma na pewno jakieś swoje wyobrażenie odnośnie tego, co może zostać dodane i o to głównie chodziło w tym momencie DICE, zwłaszcza w okresie, który cieszy się raczej pozytywnymi emocjami, więc jeżeli chodzi o timing, to nie mogli wybrać generalnie lepiej. Jeśli stadion z Klepsydry nie będzie jedną z tych nowych lokacji, to można powiedzieć, że w końcu ziści się to, o czym mówiło się w kuluarach, a więc o tym, że w każdym sezonie mieliśmy oglądać po dwie mapy. DICE dosyć sprytnie może rozegrać tę kwestię, mając w rękach stadion, więc tutaj byłbym naprawdę cały czas powściągliwy i mimo wszystko podchodził do tego wszystkiego z dosyć dużą dozą dystansu.
Niemniej jednak dokładając do tego inne kwestie, takie jak to, o czym mówiono ostatnio w podcaście Inside Battlefield, a więc, że teraz, gdy sporo elementów zostało nadrobionych, można skupić się na tych, których gra po prostu potrzebuje, ale nie w kwestii nadrabiania zaległości w standardach Battlefielda, ale kwestii rozwoju. Jeśli do tego dojdzie faktycznie więcej zawartości, a nie tylko pewnym utylizowaniu czegoś, czego się wcześniej nie wykorzystało w arsenale broni, to wsparcie Battlefielda 2042 może jeszcze potrwać, a to w zasadzie sprawia, że nowy Battlefield będzie mógł powstawać bez tak nagłego kagańca czasowego. Być może Battlefield Redux i wydłużony sezon 6 jest potwierdzeniem tego, że dano sobie większy bufor właśnie na to, aby przygotować zawartość pod sezon 7, który jak na razie otrzyma więcej niż jedną mapę, ale do tego czasu mamy święta i nadchodzące drugie wydarzenie śródsezonowe. Do sezonu 7 jest na tyle daleko, że mimo wszystko należy zostawić sobie dystans do zapowiedzi, dopóki nie zobaczymy, co się za nimi w pełni kryje. Dajcie znać, co o tym wszystkim sądzicie, a w tym materiale to już wszystko. Dzięki serdecznie za oglądanie, zapraszam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji na kanale, aby nie przegapić nowych materiałów, no i do usłyszenia już wkrótce. Jestem Jachu, do zobaczenia. Cześć!
Oh, hello there. I'm Ryan McArthur, and I'd like to welcome you all to this most festive update on Battlefield 2042, coming to you on December the 7th. We've been blown away by your feedback as you've all ventured into Season 6 Dark Creations, and we wanted to let you know there's even more to come. Over the holiday period, we'll be dropping new ways to play and even more rewards, and we'll be back in the New Year's with a bang. So until then, take some time, spend with family, friends, and most importantly, your squad.
Hey, Ryan, mate, you're supposed to be in the Season 7 maps playtest. Come on.